Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o przygotowaniu klatki do wychowu matek pszczelich. Rozgrzewamy wosk pszczeli. Pędzelkiem nanosimy cienką warstwę wosku pszczelego po całej powierzchni. Bierzemy wiertło 5,5 mm i czyścimy każdą komórkę z pozostałości wosku pszczelego. Całą klatkę spryskujemy syropem cukrowym 1 do 1. I tak przygotowaną ramkę wkładamy do rodziny pszczelej na 4 godziny. Pszczoły ją sobie oczyszczą i przygotują. Wkładam miseczki matecznikowej do każdej komórki. Zakładam tylną ściankę. Wkładam matkę do środka. Jak matka złoży jajka, otwieram korek. W czwartym dniu wyciągam miseczki z larwami do ramki hodowlanej. Na AliExpress ramkę Nicota kupicie za 25 zł. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do następnego.